Siemanko, witamy na kanale eNHa DRES. Dzisiaj Norbert pokombinował trochę, będzie bardzo długi trening. Wiadomo, że nie będziecie mieli całego wrzuconego, natomiast ja dzisiaj dostanę potężny wycisk. Opowiedz, Norbert, jak to będzie?
Będzie aż 8 ćwiczeń. Jest naprawdę sporo, no ale coś trzeba robić ze sobą. I zaczynamy klasycznie od bench pressu, bo mamy jakieś założenie pusha dzisiaj. Bench press, później będą hantle, czyli dwa ćwiczonka na klatkę piersiową, military press, przysiad z ketlami, split squat, Pallof press i bear crawl. No i na koniec triceps, bo przecież
Trzeba zwiększyć obwód łapy, tak?
trzeba trochę popracować nad tym,
Żeby gdzieś tam jedna druga z twojego było.
żeby trochę to zaczęło wyglądać. Wszystko będzie nagrane, pokazane, opowiedziane. Nic trudnego. 55 kg na klatę dzisiaj.
No to zaczynamy.
Zaczynamy. A ty, aha, Robert się już rozgrzał przed nagraniem. A, tak.
Jest rozgrzewka. Norbert się spóźnił, żeby była jasność, więc niezbyt dobrze to świadczy o tym, jak traktuje swego podopiecznego. Spóźnił się 2 minuty.
Kołderka była ciepła, milusia i mi się nie chciało z niej wychodzić. Piątki na stronę, tak jakbyś zrobił z pustą sztangą, no. 10 sobie zrób. Ciężki. No i damy na to piątka.
Cały czas rozgrzewka, tak?
Wchodzimy do głównego ciężaru i dopiero zaczynamy liczyć.
Mhm.
Zacisk damy. Sztanga jest dość krótka, jedno przechylenie i coś może polecieć.
Czerwony jak cegła.
Minutka przerwy i jeszcze tylko 4 takie serie po 3 ruchy. 3, 4.
Mocno łapy.
Trochę lepiej, tak?
No, silnie. To trzecie powtórzenie, bo drugie myślałem, że trzeciego już nie zrobisz. To było...
Nie, ja zrobię, tylko po prostu się bardzo koncentruję na tym. Ja bym zrobił inną techniką nawet, wiesz, żeby wycisnąć, nie? Ja wczoraj wracałem samochodem z Suchówki, człowiek. Ja się śmieję, że ja nigdy w życiu parasola nie miałem. Miałeś kiedyś parasol?
No.
Ja kurwa człowieku 42 lata nigdy w życiu parasola nie miałem.
Ja jak ten, no już miałem nieraz parasola, nawet ostatnio.
Nigdy chłopie w życiu, kurwa.
No.
Tak kiedyś zajarzyłem.
Ale kiedyś jak byłem młodszy, no to byłem taki anty, wiesz, parasole, to wiesz.
Tak, kaptur. No to ja jestem taki jeszcze, wiesz, gdzieś tam tkwię w tych schematach.
A teraz to nie wiem, jak miał mieć różowy parasol, ale żeby nie zmoknąć, to miał różowy parasol.
No to się możesz bać o fryzurę, ja to nie.
Po prostu nie chcę przyjść cały mokry, wiesz, do pracy.
A no racja, to racja. Ja powiem ci, kurwa, że zrobiłbym po 5.
A teraz... <laughs>
Nie, zrobiłbym, kurwa, 5 po 5, bez kitu.
5 po 5. Zrobimy następnym razem. 6 na 6.
Nie no, kurwa, z tym ciągnę.
<laughs>
Już? Dopierdalamy? Żartuję, żartuję.
Stóweczka. Stóweczka i lecisz.
Która to seria?
Ostatnia.
Spoko, się nie zmęczyłem, będę miał siłę na resztę.
Bierzemy sobie hantle. Myślę, że 14 na razie. 15 ruchów.
14, 15 ruchów to jest dużo.
Dasz radę. Jeśli byś chciał więcej wycisnąć, to wiesz.
No ale hantle to jest trochę tak inaczej. Hantle to już tak trzeba tak, wiesz, jedna ręka w jedną stronę, druga w drugą.
Trochę tak. Tańczą ręce.
Jedna noga krótsza, druga taka sama.
Idę po piciu jakieś. Oshi, oshi. Bez cukru?
Oh shit, oh shit. To jest takie kurwa słodkie w smaku.
O, takie jak lubię.
Tak? No nie lubię właśnie. Lepsze?
Lepsze niż tamto.
No to widzisz, to ja kurwa odwrotnie. To tak jak moja żona, że musi być słodki. Dlatego sobie wzięła takiego przystojniaka jak ja.
<laughs> O Jezus, nie! <laughs> No i bardziej hantle bliżej klatki niż na barki. Trochę do przodu ręce. Sobie.
No ale powiem ci fajnie.
Fajnie poczuć, jak rosną mięśnie.
Teraz tak, nie, jak tak stałem, no to tak czuć, że wiesz, że się to coś tam rozciągnęło fajnie. Nie tak jak przy tym, przy tym się nie czuję. A tutaj tak, wiesz, teraz się postaram już tak spinać w tym. I teraz mam nadzieję, że jeszcze bałem się, że wiesz, że może 15 nie zrobię i się skoncentrowałem na tym, żeby zrobić 15, a nie myślałem o tym takim, wiesz, spinaniu. Jak lubisz słodkie, to jedz cukier.
Jak lubisz tłuste, jedz smalec, nie? <laughs>
No tłuszcz jest nośnikiem smaku.
No, ale ogromny.
Pięknie. Żeby ci trochę klata spuchła. Myślałem, że ktoś ziewa na górze, a to rura.
Rura.
Lecimy. O. Jeden.
81 kilo. Dzisiaj mamy 26, 25?
Piąty.
25, tak?
Mhm.
25.
Szósty.
6. Dzisiaj mamy 26, cel 26 wrzesień, czyli teoretycznie no, 4 dni wcześniej. Cel dresiarza osiągnięty. Sprawdzimy na wadze. W butach, kurwa, w koszulce, czy jest 81?
W kombinezonie narciarskim.
81.
Nie widać nic, bo się światło odbija.
Tak?
81, dobra, widać.
81,2. No dobra, kurwa, jakbym buty zdjął, to byłoby 81, a poza tym jeszcze mam 4 dni, kurwa.
Jakby Robert zrobił siku, to by było ok.
Tak. Także podstawa jest, żeby nie zbyt ambitnie podchodzić do tematu, tylko małymi kroczkami.
Jesteś dresiarzem? Chodzisz w dresie codziennie?
Jasne. Pan nie chodzi? Się
A ja tak tylko o.
sfotografuj, kurwa. O kurwa, to już ciężki jest.
No mówiłem.
Dobra, dopinguj.
Nie odchylaj hand do zewnątrz. Bardziej do środka niż na zewnątrz. 5.
Czyli kurwa na następnym starciu 4 razy 16.
Tak będzie. 4 serii byś nie zrobił szesnastkami.
A, znaczy pewnie przełożyłoby się to na ilość powtórzeń, że byłyby mniejsze, ale nie zrealizowalibyśmy założenia, tak?
See.
No i jest ok.
Troszkę węziej ręce. Podejdź pod sztangę, na sztangę na siebie. Oprzyj ją sobie i góra.
Bez lordozy.
Tak. Ciężko jest?
Nie tak ciężko. Myślałem, że będzie ciężej.
2,5 na to. Czerwona. Ręka Boga.
O kurwa, to już ciężkie.
Ciężkie, ciężkie. Nogi mocno w ziemię, pupa spięta, brzuch napięty. Łokcie mocno do środka. Dawaj. Hop. Raz.
Okej. Nie wyginamy się, a ty się wyginasz.
Chyba technika ucierpiała. Tak to jest. Albo rybka, albo pipka, jak powiedział Hamlet.
Zdejmiemy sobie te 2,5, zostawimy sobie z piątki.
No to może zamienimy na jedyneczkę na przykład. Bo to trochę mało było. Znaczy tak, to może było za dużo. To co pan na to?
Ja wiem, że to jest już po prostu...
Pętliczek, pętliczek.
Tak ludzie mają na starość, że mówi się im, żeby zostawić dany ciężar, a oni chcą więcej i więcej.
Nie, spokojnie. Nie, nie. Ja tylko myślałem, że może wiesz, będzie to dobre.
Nie, spokojnie. Nie wyginajmy się, nauczymy się to robić dokładnie i będzie ok. Postaraj się nie wpychać głowy do środka, tylko ręce za siebie. O, lepiej.
Dzisiaj pokażemy prawidłową technikę swingu, której się nauczę dopiero. Będzie prawidłowa czy nie?
Nie wiem. Zobaczymy, jak szybko załapiesz. Mocno pupa, mocno brzuch, nogi proste. Hop.
Co robimy?
Przysiady z dwoma ketlami. 8 ruchów sobie masz do zrobienia. Hop. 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 Ketle najpierw na siebie, dopiero złączamy nogi. Plecki i powoli. Hop. Raz. Dwa. Odkładamy. Do przodu, do swingu i niziutko na nogach. Pięknie! W końcu odłożyłeś to jak prawdziwy facet.
Kettlebell Meister.
Kettlebell Malsta.
Kurwa, to machanie to jest chyba cięższe <laughs> niż te przysiady.
Tylko 3 serie, więc jeszcze 2 razy musisz to machnąć.
Spokojnie. Teraz już wiem, że dam radę, to... Jak wiem, że dam radę, to mi ta seria tak mi się wydaje lepiej idzie. Jak wiem, że to jest ciężar jakiś za duży, to mnie to stresuje i chyba tak cierpi trochę na technice.
Stresujecie?
Stresuje mnie, bo chciałbym, żeby to ładnie wychodziło. Wiesz, ty jesteś ze mną, jak ciebie nie ma, to bym chciał, wiesz, po prostu wiedzieć, że to dobrze robię, a nie że sobie robię krzywdę. Jak ty jesteś, to mi powiesz. Tak to kto mi opowiedzieć? Jestem sam.
Plecki.
Plecki, plecki.
Możesz troszkę <laughs> węziej sobie stanąć. Ciut, no. Moc, z całej siły pod siebie to ma być bardzo szybko, dynamicznie.
Na dwa razy. Na dwa razy, kurwa.
Na 2. Hop, raz. Dwa. Nóżki. Plecki. Troszkę szerzej na nóżkach. Pupcia spięta. I dawaj. Raz. I niziutko. Hop. Pięknie.
O, kurwa, często się jak galereta.
Spokojnie, będziesz miał split squat, to też się będziesz trząsł.
Jeszcze chwilę. Korzystając z przerwy, zapiszę sobie mój nowy cel. Bo uważam, że to 20 deko to można wybaczyć, bo byłem w butach.
A, co?
Poza tym, tak jak mówię, mam jeszcze 4 dni. I sobie tutaj zrobię 80 kg.
Na wszystkich świętych. Te liczby tutaj to jest coś, co mnie motywuje do tego, żeby robić, że po prostu schodzi to z wagi. Może mam jakąś paranoję, ale...
No ale nie wyglądasz jak anorektyk. Ty, jaka tu łapa ci w ogóle.
Co? No, jak anorektyk to na pewno nie.
Na tym. Jak tak jest kamera.
No to może jest szerokokątne i tak rozszerzę. 27 w łapie siedzi.
Mierzyłeś?
Znaczy nie, sorry, 27 to tu było. Tu nie pamiętam ile.
Bardzo ładny. Bo najpewniejszy swing, jaki zrobiłeś dzisiaj. Raz. Klata do przodu i powoli do dołu. 6 razy, jeszcze wolniej. Raz. Dwa. Powolutku.
Na starość jest błędnik. Zanika, kurwa, dlatego ciężko z równowagą.
Dobra. Krótka przerwa. Możesz sobie złożyć na to.
Nie, kurwa, mi się nie chce. A nie, bo znowu powiesz, 2 minuty przerwy.
I zmiana.
No, coś chcesz powiedzieć?
Żebyś sobie nie stukał kolanem o ziemię.
Okej.
Skąd wiedziałeś, że chcesz coś powiedzieć?
Bo tak.
<laughs> Zwiększamy na dwunastki?
No, chciałem to zaproponować.
Chciałabym. Chciała. Ostatnia seria czternastki.
Wykroki po japońsku, jako takie.
Jeszcze jedna seria nie było, już Tak, czternastka już.
Tak? Aha, o kurwa.
Tylko dwa ćwiczenia na nogi, no to więc.
No, a ten kettlebell squat to bym tak traktował w kategorii taki kurwa też trochę tutaj stabilizacyjny, nie? Bo ciężar jako taki nie jest może duży.
Tak naprawdę każde ćwiczenie w jakiejś, może nie na maszynie, ale mówię o wolnym ciężarze, że jeżeli masz problem gdziekolwiek, żeby utrzymać równowagę, czy to będzie wyciskanie na klatę, to i tak będzie ci ćwiczyło. To nie jest typowe jakby ćwiczenie na stabilizację, ale fakt tego, że jest ona trochę zaburzona, no to mimo wszystko będzie pracować. Tak to wygląda, nie? Bardzo pięknie. Nie pochylaj się do przodu. Zmiana. Moglibyśmy sobie to zrobić na dwa różne sposoby tak naprawdę. Teoretycznie powinniśmy to zrobić hop
Mhm.
do przodu.
Mhm.
Jak sobie złapiesz to w ten sposób,
To tak już robiliśmy.
To będzie trudniej.
Tak jest trudniej, tak? No to co mam zrobić, mistrzu?
To
Tak. Bo jestem zmęczony, tak?
Jesteś zmęczony. Mocno do boku. I uwaga. 12, tylko węźnij troszkę nóżkę tamta, o właśnie. 12 do 15 ruchów. Raz. I przed siebie, do góry klatka na wysokości klaty. 2. 3. 8. 9. Pięknie. Fajne ćwiczonko.
Kurwa, się ze mnie leje, chłopie.
Fajne ćwiczonko, żeby wzmocnić trochę pracę stabilizacji core i spoczko.
Fajnie, bo tak wiesz, w tą stronę to tak jakbyś kurwa wyłączył sobie wszystko, jakbyś tutaj wszystko pracowało, a ta strona, wiesz, a w drugą stronę zaś to.
Weź to.
Także przetrę delikatną rosę z mych skroni oraz pot z dupy, albo nie, to później.
Opa. Nie wiem, czy to widać było.
Trochę też barki czuję, to dobrze?
Będziesz czuł na pewno, całe ręce ci pracują, całe ciało ci pracuje u góry, więc tak.
Bo są z... O kurwa, nie mam siły podnieść tam ręki.
Ze swingu.
Strasznie się pocę. To normalne po hibernacji.
Ile byłeś lat w czasie hibernacji?
Nie, to jest tak z seks misji.
A, dobra.
Się budzą w tych kapsułach, wiesz, wycierają się kurwa cali ręcznikami. Strasznie się pocę. To normalne po hibernacji.
Jest taki stary film, nie?
Seksmisja to jest taki film, wiesz, z lat młodzieńczych moich. Każda generacja ma takie swoje, wiesz, filmy, typu, nie wiem, tam. Niektórzy mają jakiś poranek kojota czy coś tam, nie? Więc to była seksmisja king size. Ale dobrze, że nie sami swoi, kurwa. Bo bym miał teraz 60. Mhm.
Do góry. I lecimy. Nie tak wysoko, tak żeby się bioderko nie ruszało na boki. 30 sekund.
No to się silniejszy czuję. Silniejszy się czuję niż tak. Patrząc retrospekcyjnie na to, co było. Tylko nie wiem jak technicznie.
To jest ładne. No, pierwsze kilka ruchów było właśnie. Chciałem Ci przypomnieć, żebyś nie ruszał tymi bioderkami na boki.
Nauka.
Usztywnić się maksymalnie.
Mów kiedy.
Kiedy? <laughs> I hop.
2, 1, 0. Tyle samo masz przerwy, ile pracy.
Idę kurwa do gawry. Wiesz co to gawra? No tam gdzie kurwa niedźwiedź zimuje.
Ta jego nora taka, jest taka w jaskini jakby.
Niekoniecznie musimy to przykryć kurwa liśćmi.
Dawaj, lecimy.
Też ma gawrę.
I stop.
Ale kurwa. Chujowe. O kurwa moje nogi. Same zeszły teraz kurwa na dół.
Co robisz?
A to już?
Tak.
Kurwa zajebiście.
Stawiasz się tak jak do maszynki, to robiliśmy prostowania. Złap sobie w miarę wysoko tą taśmę, im wyżej złapiesz, tym większy naciąg, wiadomo. Złap sobie tak, żeby było optymalnie. Prostujesz 50 ruchów masz.
50 ruchów.
Tak.
O kurwa.
Wiesz jak spuchnie?
To sobie złapię najniżej. To jest takie cardio dla tricepsa.
Takie karty dla tricepsa. Jak będzie w trakcie już za mało siły, to tak, to mniej.
Jak nie dam rady, to mniej. Wiesz co, to tak ostrożnie sobie złapię małym naciągiem.
2, 3, 4, 9. Dycha. Coś tam widać. 8, 9, 50.
A kurwa. Coś tam widać, co?
Coś tam widać.
Moja żona mi też tak mówi, jak zakładam obcisłe majtki. A ty o czym mówiłeś? No bo jak są luźne, to mówi nic nie widać.
Nic nie widać. A, czyli że schudłeś i coś widać.
No, przedtem wiesz.
To się mówi, dobry gospodarz trzyma konia pod dachem. <laughs>
Ale nie, powiem ci 14 kilo mniej, summa summarum, tak od, wiesz, tego 1 kwietnia. I chłopie, buta zawiązać, wstać, kurwa. Już nie jest to, wiesz.
Breakdance.
<laughs> Kurwa. Tylko już normalnie się podnosisz, wiesz, z mięśni.
Lecimy. Będzie fajnie w trzeciej serii.
O kurwa.
<laughs> Już czujesz? <laughs>
3, 9.
40.
O kurwa. Spompowany triceps.
Dobra, to...
Ćwiczenie, które się nazywa Pumping Triceps.
<laughs> Na ostatnią 30 ruchów, nie?
O kurwa, nie mogę <laughs> tego robić. Powiem ci tak, ludzie narzekają, a wystarczy taka guma, żeby spompować triceps, kurwa. Guma za 5 zł. Albo ten, jak to się nazywało? Pallof Press, to też jest kurwa dobre. Takie stabilizujące. Trochę niżej sobie złapę.
Zrób 30, to będzie ok.
To 30 zrobię kurwa tutaj. Nie, 40. Całe 40.
Raz, dwa, trzy, cztery, 8. Do odciny ostatnie dwa. Raz, dwa. To wszystko, Robercie. Zmęczyłeś się? Może ty coś teraz opowiesz, bo ja zawsze opowiadam na koniec.
Szanowni dresiarze, szanowni niedresiarze, krawaciarze, mucharze i tak dalej. Dzisiaj trening porządny. Zeszło nam godzina 50 minut. Plus moja rozgrzewka jeszcze tam, nie wiem, 10-15 minut było. Ale nigdy mi nie schodzi krócej, jeśli chodzi o trening pusha, bo robię też na nim nogi i dzisiaj zadanie od Norberta było takie, że też miały być nogi w tym pushu. Nie ma tak czasu, żeby robić to wszystko dzielone. Trochę mało mi się wydawało na klatkę, ale to czuję, że sprogresujemy. Na razie się skupiamy też na tej technice. Zaskoczenie dzisiejszego dnia to triceps na gumach, że po prostu można się tak spompować słabym ciężarem, słabym naciągiem, a mimo wszystko właśnie bilansować sobie to ilością powtórzeń. Co tam mi się jeszcze podobało? A, to co mi się bardzo spodobało, to były te zarzuty ketli ze swingu, że po prostu potrafię to robić. Norbert mnie nauczył. No i to, że się pochwaliłem, że mój cel 81 kg został osiągnięty. Wyznaczyłem sobie następny cel i bardzo się z tego cieszę. Myślę, że nie będzie problemu, żeby za miesiąc znowu zbić 1 kg. Pamiętajmy też, że ten zbity kilogram to jest zbity kilogram, mam nadzieję, tłuszczu. W jego miejsce pojawiają się mięśnie. Co prawda pewnie to jest stosunek 1 do 10, tak Norbert?
No nie wiem, jaki to będzie stosunek, ale no ciężko jest nadrobić jednak masę mięśniową. No jest to ciężkie zadanie, żeby zbudować.
Ale na pewno idzie. To wiadomo, że to też wiek jest ograniczeniem, jakieś tam zdolności genetyczne w przybieraniu masy mięśniowej. Natomiast no, trochę mam tutaj taką presję na to, żeby schodzić z tej wagi. Docelowo chciałbym po roku rozpoczęcia mojej przygody z ćwiczeniami ważyć 75 kg. To było tak idealnie 20 kg zrzuconego tłuszczu z siebie. Ten cel to 1 kwiecień 2021 i na razie wygląda, że jest w zasięgu, a później będziemy się skupiać na innych rzeczach. Na razie zrzucamy tłuszcz, wzmacniamy ciało, a mięśnie i inne rzeczy to jest na razie sprawa drugorzędna. No i funkcjonalność. No, także widzieliście cały trening. Dzięki za oglądanie. Następny trening jaki będzie, Norbert?
Planujemy zmienić koncepcję, jakby trening był od samego początku nastawiony na push-pullu Roberta. Jakby to była ta faza wstępnego przygotowania w ogóle jego w jakiekolwiek podnoszenie czegokolwiek. <laughs> Teraz troszkę pozmieniamy plan, będą ćwiczenia łączone, będzie ich trochę więcej, będzie inna praca zupełnie, więc zobaczymy jeszcze, jak to wszystko będzie wyglądać. Będzie więcej ketli, będą pewnie swingi, to na pewno.
A coś odnośnie dzisiejszego treningu? Co byś pochwalił? Co?
Co bym pochwalił? Pochwaliłbym każde ćwiczenie Robercie dzisiaj.
Naprawdę?
Tak.
Nie było słabego punktu.
Kurwa.
Jedynie co, to ciężary.
Ciężary.
Nawet nie chodzi mi o sam bench press, bo bench press, no umówmy się, no, ciężko będzie ci być w fazie redukcji, podnosić nie wiadomo jakie ciężary, mimo wszystko, nie?
No, jedząc kurwa 1800 kalorii dziennie.
<laughs> No.
No bo taka prawda, nie?
Miejmy nadzieję, że jak przejdziemy na fazę treningu siłowego, no to chciałbym, żeby Robert dźwignął sobie tą stówkę na klatę, żeby był zadowolony.
No ale to chyba jakaś tam odległość.
Najpierw twój cel, czyli 75 kg.
No myślę, że tak.
Później postaramy się nadbudować trochę tkanki mięśniowej i tyle. I będzie dźwigane.
A jedno ćwiczenie, które byś tutaj wyróżnił i jedno ćwiczenie, które twoim zdaniem najwięcej pracy jest. Obojętnie, czy to siłowo, czy technicznie.
Najwięcej pracy jest w military pressie.
Też tak czuję. Czuję tą lordozę, kurwa, gdzieś się tam pojawia ta lordoza.
Jest mały problem z utrzymaniem pleców, ciężar też, no ale to co, 20 kilo.
No i ciężar. To jesteśmy zgodni.
Jesteśmy, tak, dokładnie.
No a to, co, gdzie widzisz progres?
Na pewno progres jest duży w twojej całej stabilizacji, bo przy Pallof Pressie czy przy Beer Crawl w ogóle nie latałeś gdzieś tam na boki i jest to tak.
Mhm. Czyli core się wzmocni. No to ale to jest twoja zasługa, wiesz o tym. Bo ja na to...
Ty byś sam nie zwrócił uwagi.
Nie, ja bym kurwa robił klata, kurwa, wiesz, nogi, kurwa, bicka, a tu wiesz, a tu bym w ogóle nie pomyślał o tym. Może by się mimowolnie wzmocnił od tego, kurwa, wiesz, martwego ciągu, ale też nie wiem, czy go dobrze robię jeszcze, bo tu jeszcze...
No wtedy jak robiliśmy trening pulla tydzień temu, no to technika była coś glamcuś.
Mhm.
Było naprawdę ładne.
Mhm. No to...
<laughs>
Jarzem to robił. No to dobra, no to standardowo dzięki Norbert za trening.
Dziękuję również.
No i zapraszamy do śledzenia dalszych losów gościa, który próbuje zrzucić zbędne sadło i gościa, który mu w tym ciao bambino.
Pomaga.